Witajcie moi drodzy, Tomasz Nowicki się z tej strony kłania. Chłopaki, miałem coś innego w planach, ale nasłuchałem się trochę przez weekend tych wszystkich podrywaczy, samców alfa, redpilowców i tak dalej, i tak dalej. I sobie tak porozmawiałem z moim znajomym i powiem wam szczerze, ja już trochę w życiu przeżyłem, trochę tych dziewczyn miałem i takich trzy na dziesięć i takich dziesięć na dziesięć. Miałem piętnaście lat jednego zwią- małżeństwa, związek drugi był dziesięcioletni. Nie narzekam na brak kobiet, trochę umiem się nimi obsługiwać, więc ja jako taki doświadczony stary niedźwiedź, tak, mogę wam parę rzeczy podpowiedzieć, które na przykład uważam, że bardzo źle wypadają w kontaktach z kobietami i które trzeba unikać, jeżeli chodzi o te techniki przed tych wszystkich porywaczy stosowane, bo dla mnie jest to niezrozumiałe i nie wiem dlaczego, myślę, że oni się z książek to nauczyli i nigdy w życiu <laughs> nie mieli kobiety za bardzo, bo nie wiedzą, nie wiedzą desperaci, dlaczego to psuje nas, chłopaków. Pierwsza sprawa. Nie wiem dlaczego forsowane jest to przez tych wszystkich kurwa kolesi, żeby podchodzić do każdej dziewczyny, jaką widzicie, jaką wam się podoba i, i żebranie o jakiś numer telefonu, zagadywanie. Wiąże się to z tym, że dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć dziewięć procent razów jest odrzucany i się czujecie jak gówno. Przychodzicie do domu i dziesięć dziewczyn was spławiło, bo te dziewczyny mają was w dupie. Bo one lecą do swoich spraw, a ty na ulicy dupę im trujesz, kurde, podchodzi jakiś gówniarz i chce, i chce numer telefonu, przeważnie, kurde, one nie mają na to czasu ani ochoty, a jak są to z koleżankami, to jeszcze ich ośmieszacie, że jakiś obcy typ podchodzi do dziewczyny i mówi, a sorry, kurde, mogę twój numer telefonu, obok koleżanka siedzi. Jak one mają na siebie patrzeć potem, co ona jest łatwą jakąś dziwką, że będzie rozdawać numery telefonów? No nie jest i, i te dziewczyny dlatego w ten sposób reagują i dlatego jesteście odrzucani, bo ja jak idę na ulicy, się do czegoś śpieszę i mi baba by zaczepiła i spytała się, wiesz co, fajny jesteś, numer telefonu, bym weź spierdalaj. Jeszcze jakby mi się nie podobała, to bym powiedział, weź kurwa, co ty, nie pochlebiaj sobie, <laughs> kurde, no i bym poszedł. Facet jest y, bardziej arogancki od kobiety. One grzecznie nie won, kurde, czy wiesz, czy trafisz w końcu na taką, kurde, kto ci powie wprost, weź ty patałachu, odpierdol się ode mnie, nie? I wtedy przychodzisz do domu zmasakrowany. Powiem wam taki z historii prawdziwej. Moja żona, moja partnerka, nie żona, ta, którą ostatnio, ostatnio mi się kontrakt z nią skończył, tak? No to taka była dziesięć na dziesięć. No dziewięć i pół, no, no nie przesadzajmy. Ale była naprawdę atrakcyjna, no jest dalej, tylko się zestarzała.
Ale, ale jest dalej. I słuchajcie, poszła do, wraca kiedyś z zakupami, mówi, zobacz, jaka przygoda mnie spotkała. Stoję sobie, kurwa, tam kupuję jakieś rzeczy, podchodzi do mnie typ, tak patrzył na mnie, patrzył i widzę, że kurwa się na mnie gapi, a ja no w ogóle nie zwracam na niego uwagi. I tu jest pierwsza nauka, jeżeli dziewczyna na was nie zwraca uwagi, zerknie, a potem macie w dupie, nie patrzy na ciebie, nie uśmiecha się do ciebie, nie, nie, nie związuje się jakimś, kurde, większym zainteresowaniem, to odpuść, bo będzie to, co za chwilę się stało. I gość kupił rzeczy, stanął i czeka na nią. I ona już wkurwiona, bo wie, co za chwilę będzie, bo one nie są głupie, one wiedzą, że zaraz podejdzie do nich, nie? Idzie z tymi z betami, on do niej, słuchaj, daj mi telefon swój, bo fajna jesteś. No, ona mówi, weź odczep się, kurwa, ode mnie. No ale daj mi tele, telefon. Mówię, ale kurwa, nie rozumiesz czegoś człowieku, mam męża i się odczep ode mnie. No ale i taki natrętny, tak jak uczą właśnie, kurde, samce alfa, kurwa, podrywacze, czy tam inne gady. I w końcu mówi, ona w końcu mówi tak, w końcu się wkurwiła i mówi do gościa, bo jest bezpośrednia, mówi, co ty kurwa samców alfa się naoglądałeś, kurwa durniu jeden, mówię ci, że się odpierdol ode mnie. Chłop łeb do dołu, czerwony, łzy w oczach, poszedł do samochodu. Mogła sobie na to pozwolić, bo tam była ochrona, wiecie. Nic nie mógł zrobić. Normalnie to by na to pewnie się nie, nie, nie z tego nie zdecydowało, bo by jeszcze w mordę dostała, jakby się chłop wściekł. Ale wiecie, o co chodzi. Dziewczyny, jeżeli nie są wami zainteresowane, to one nie będą wami utrzymywać żadnych, żadnych yy, kontaktów wzrokowych, nic, w ogóle w dupie. To jest, i dlatego uważam, że to jest bardzo złe, że podchodzą, próbują zagadywać na ulicy, gdzieś, kurde, w galeriach. Jak ja jestem, śpieszę się do czegoś, no bo mam zaplanowany dzień, wyłażę z tego domu, to nie po to, żeby mnie zaczepiały jakieś obce baby na ulicy, tylko idę swoje robię. Jeżeli chcesz poszaleć, zapoznać kobietę, zaciągnąć ją do łóżka, czy nawet pogadać z nią, to są od tego, panowie, miejsca. I druga sprawa, miejsca są następujące. Dyskoteki, rokoteki różnego rodzaju, siłownie, tak, chociaż na siłowni trzeba uważać, bo też przeważnie przychodzą ćwiczyć, a nie tam zwracać uwagi na drugich ćwiczących ludzi. Chociaż też się wyrywają, zaraz opowiem, bo kupę lat chodzę na treningi, na siłownię, to wiem, że tam też takie rzeczy się dzieją. Ale wracając, dyskoteki, rokoteki, koncerty, festiwale, różne takie rzeczy. Tam przychodzą dziewczyny, które chcą się pobawić. A nie kurwa na ulicy. No chyba że są wyjątki. Idziesz sobie na ulicy i siedzi dziewczyna, patrzysz jej w oczy, ona na ciebie, ona się do ciebie uśmiecha I patrzy na ciebie dalej, nie? Albo, albo tak wiecie, ona nieraz tak spojrzy i tak wzrok z-, i się uśmiecha. No to wiesz, że się jej spodobałeś. To jest najważniejsze, najważniejsze, co może cię, musisz się nauczyć. Jak kobiety rozpoznają, pokazują ci, że jest, są tobą zainteresowane. Wytrzymują twój wzrok i się albo same uśmiechną, albo ty skrzyw tą gębę w uśmiechu i one odpowiedzą uśmiechem. I wtedy stajesz i wtedy dopiero możesz podejść. Cześć Tomek, jestem, który mogę usiąść, tak? Czy masz chwilę, mogę usiąść? Czy coś takiego? A nie, kurwa, do, podlatujecie do pierwszej lepszej. Opowiem wam najbardziej żenującą rzecz, jaką w życiu widziałem. Poszedłem z kumplami na imprezę i był tam taki jeden gość, który się nasłuchał tych wszystkich głupot. I my siedzimy sobie, gadamy, pijemy, a naprzeciwko nas siedzą dwa bazyle. No tragiczne, kurwa, jakieś, kurwa, baby. I ten gad, i on, poczekajcie, nie? Poszedł do nich, wpierdolił im się w połowę gadki. One widać tak patrzyły na niego jak na jakiegoś zjeba. Oczywiście go na chuj posłały. On tu przedszkolanki, przedszkolanki. Ja mówię, po co ty żeś to zrobił? No co, no bo ja to wiesz, tak jak, jak mówili, że to trzeba jak najwięcej. Ja mówię, po chuj żeś to zrobił? Przecież one nawet na nas nie zwracały uwagi. Przyszły dziewczyny z roboty, wyszły sobie pogadać, a one kompletnie miały cię w dupie, kurwa, nawet na ciebie nie spojrzały. Po co ty żeś tam polazł, kurwa, siebie idiotę zrobić? I do dzisiaj chłopak jest na rękodzielnictwie przy Pornhubie, kurwa. Przecież to jest jakiś obłęd, kurwa. Ja wiem, że, słuchajcie, następna sprawa. Mówią ci wszyscy podrywacze, że to chodzi o to, żeby się nauczyć rozmawiać z dziewczynami. Jeżeli ty rozpoznasz znak dziewczyny, że, że ty jej się podobasz i ty weźmiesz to serce, ściśniesz i będziesz twardy i wykonasz tą gargantuiczną pracę, przełamanie swojego strachu i chujowizny i podejdziesz do tej dziewczyny i z nią pierwsze słowo zamienisz, to ty jej się podobasz, pamiętaj, ona ci bardzo duży da zastrzyk takiej jakiejś wrażliwości, da ci atencję, da ci czas na to, żebyś kupę błędów porobił, głupoty wygadywał, bo ty jej się podobasz. Rozumiesz? To ona, możesz bzdury gadać i wtedy się będziesz uczył z takimi dziewczynami, z dziewczynami ogólnie rozmawiać, czego robić, czego nie. Ale najpierw ta dziewczyna musi ci dać ten kredyt zaufania polegający na tym, że ty jej się spodoba, że ty jej wpadłeś w oko, a nie podchodzisz do pierwszych lepszych, one na chuj cię kurwa kładą, nie chcą z tobą gadać, śmieją się z ciebie, czy w ogóle patrzą na ciebie jak na zjeba, ty przychodzisz do domu, jesteś jeszcze bardziej w kompleksach i w problemach, że ty do nikogo nie zagadasz, bo nikt ciebie nie chce. Oczywiście, że cię nikt nie będzie chciał, bo one są w innym świecie. Rozumiesz? To jest najważniejsze, pan, panowie. Oczywiście róbcie sobie jak będziecie chcieli. Możecie robić tak, jak te chłopaki wam mówią.
Ale z mojego doświadczenia, ja jestem wielkim stu dziewięćdziesięciocentymetrowym chłopem, mam sto piętnaście kilo, jestem wytatuowany, teraz nowe tatuaże sobie zmieniłem, już sobie, już mniej bolą, tak? Mam mordę jak zakapior. Ja nie jestem ładny takim pizdusiem, który kurwa ciągnie te dziewczyny, wygrzmoci i następna i następna. Ja mam taką męską, twardą, ja stwarzam, jeżeli ktoś przejdzie przez ten pierwszy mój kontrowersyjny, jak to się nazywa, pierwsze wrażenie kontrowersyjne twardego, groźnego typa, to ja bardzo duże poczucie bezpieczeństwa u dziewczyn wywołuję i są kobiety, które uwielbiają czuć się bezpiecznie. Prawie wszystkie, ale przy mnie się na sto procent czują bezpieczne. Ale one muszą przejść przez moją wspaniałą aparycję, która jest tak odstręczająca, tak kurde przerażająca, że aż niektórzy to oczy bazyliszka na mnie mówią. Ale jak już przejdzie, to widzi tam normalnego człowieka. Też nie mam, to nie jest tak, że ja miałem kobiet tyle, że och, ach i wszystkie leciały. Ja miałem bardzo ciężko znaleźć sobie kobietę, bo bardzo ciężko było też przez moją mordę wstrętną przebić się, żeby mnie po prostu tam głębiej poznać. Jak robię najgorsze pierwsze wrażenie. Zawsze najgorsze. Potem dopiero, jeżeli już to tam jest szczątk, o, podoba mi się taki rys, tak, takiego twardziela, takiego super czada i też mam problem z tym, bo one myślą, że jestem groźnym bad boyem, który będzie, kurwa, zaraz rozpieprzał cały świat, a wychodzi na to, że jestem artystą, malarzem, spokojnym gościem, który nie lubi kłótni, kurde. No i jest w łeb, no ale ja myślałam, że ty jesteś bandy. Ja umiem sobie z tym grać, no bo jak chcę sobie tylko zaciągnąć babę do łóżka, to ja umiem grać twardego skurwiela, już się nauczyłem przez te wszystkie lata, ale też mam problem. I kobiety, które przychodzą do mnie, widzą takiego groźnego typa, one chcą groźnego typa, a okazuje się, że to jest malarz artysta i się we łbie robi kołomyja i przeważnie to się źle kończy zawsze. No. Ale jak już to wszystko się poukłada, bo też, tak, no to są piętnastoletnie wtedy małżeństwo, dziesięcioletnie, bo ja uważam, że w tym świecie nie potrzeba z jedną do końca, tylko jedną na jeden raz, ale to o tym potem. Bo po co my mamy się, bo po dziesięciu, piętnastu latach to pomyślcie sobie, moi kochani, że już wszystko o sobie wiemy, wszystko co dobre jest za nami, wiemy najgorsze rzeczy o sobie, a kłócąc się tylko się ranimy, bo wywlekamy wszystkie gówno. Więc po co się męczyć? Dlatego się odchodzi i szuka się następnego yy, partnera. No, wracając, podsumowując, bo nie będę przedłużał. Jeszcze raz. Musicie zrozumieć, że musicie obniżyć swoje, yy, swój, swoją po-, poziom yy, spoglądania na te baby. Nie traktujcie ich jako, <laughs> teraz będzie kontrowersyjnie, jako żony przyszłe, partnerki, jako coś, co będzie. Traktujcie je tylko i wyłącznie jako tutorial. Macie sobie pogrzmocić, jak jesteście młodzi, macie do łóżka pozaciągać, macie sobie pochodzić, tak, popatrzeć, jak się z nimi gada, pomiętolić, polizać, zobaczyć, jak to smakuje. Macie to wszystko z młodości. Przyjdzie czas na stałe związki. Wy nie macie myśleć o stałych związkach. Wy macie myśleć tylko i wyłącznie, żeby zaciągnąć babę do łóżka. I nieważne jaka jest. Na początku to się nie liczy. Traktujcie Pornhuba i te wszystkie pornogwiazdy jako, jako fantastyczne filmy erotyczne. I tylko tak. Robisz sobie dobrze, wyłączasz i idziesz, kurde, na miasto i widzisz Basię z, z wieży ciśnień i ta Basia do ciebie się uśmiecha. Nie jest taka jak na Pornhubie, okej, nie musi być, ale ważne, że za chwilę twój mały, kurde, wesoły Romek znajdzie drogę do tam, gdzie trzeba. I o to ma, się rozchodzi. Tylko o to, o nic więcej, na początku. Poszale- kiedy zdążycie sobie poszaleć? Kiedy zdążycie sobie pobzykać? Jak będziecie mieli trójkę dzieci, chcecie znowu unieszczęśliwić kolejną babę i zostać alimenty płacić? No zastanów się. Teraz jest twój czas. Wszedłeś w wiek dojrzewania, masz siłę między nogami, masz moc, tak? To nie patrzysz, czy jest ładna, czy nieładna, czy brzydka, tak? Szczątkowe takie, żeby a cycek fajny, duży, no to można, a że gęba, to zgasisz światło. Ja wiem, że to jest pod, przedmiotowe traktowanie człowieka, ale one was też traktują. Takie brzydkie dziewczyny, one nie będą patrzeć na to, że ty nie umiesz się wysłowić. One chcą tylko ciebie w, w sobie, no. One też chcą pobzykać, chcą. Rozumiecie? To są tacy sami ludzie jak my. Jeszcze mają gorzej, bo baby mają gorzej, bo są brzydkie, na przykład albo grube, albo jakieś, kurde, połamane, tak? No to nie będą miały szans, kurde, jakąś normalne, fajnego łebka, tylko biorą wszystko, co leci. Nie rozumiecie tego? I wy tak samo, nie patrzcie na to, że nie jest Mia Khalifa, czy tam inna, kurwa. Tylko grzmocisz wszystko, co, no, co... Powiem to wprost. Wy, a wy, baby, jak to oglądacie, to lepiej, żebyście się teraz nie wypowiadały. Powiem to wprost. Grzmocisz wszystko, co chodzi na drzewo nie ucieka i daje ci przyzwolenie. Rozumiesz, chłopie? Bo to jest twój czas. Te brzydkie też muszą mieć. Potem, jak już będziesz miał taki poziom tych kobiet, tak, już się, już będziesz już taki ogarnięty, już ci się nie będzie tak bardzo chciało i zrozumiesz jedną zasadniczą rzecz, którą teraz nie pojmiesz, nawet jak ja ci to powiem, że wszystko to jest to samo. Tak naprawdę.
Tylko musi być na strychu poukładane, żeby żyć z tym dłużej. <laughs> Ja wiem, jak to brzmi, ale taka prawda. To wtedy zaczniesz szukać sobie atrakcyjnych kobiet dla ciebie na długie lata. A na początku ogień, stary, ogień ile wlezie. Czy, czy mała, czy zielona, czy czarna, czy brązowa, to są synonimy, żeby nie było, że ja jestem seksistą, mizoginem. Bo ja kocham kobiety, powiedziałem, wkurwiają mnie, ale kocham je, tak? Naprawdę lubię, kocham i w każdej ilości. Tylko mam taką zasadę, że jeżeli jestem z kimś w związku i mam umowę, że nie, tak jak pierwszy raz miałem z piętnastu lat, piętnaście lat miałem małżeństwa i mieliśmy umowę, że nie ma, nie ma y, skoków na bok. I ja piętnaście lat wytrzymałem. W drugim związku mieliśmy umowę, że możemy, tylko żeby nikt nikomu nie mówił. I ja sobie jeździłem na festiwale, ona chodziła na zumbę, wszystko było wiadomo, kurde, wszystko było okej. Nie było żadnego problemu, bo taki mieliśmy układ. Więc jeżeli nie masz kobiety, masz układ, że możesz, czym chata bogata, to nie patrz na to. Słuchaj, opowiem wam, opowiem wam na koniec anegdotkę. Jeździłem z Inwazją Mocy i pracowałem, to taki kram był kiedyś w latach dziewięćdziesiątych, R M F F M, radio jeździło i muzykę dawało. Ja tam stałem na ochronie. Jak znajdę jakieś zdjęcie, jakieś znajdę, to wam wyślę, pokażę wam, gdzieś powinien mieć. No to przecież co, co ten, co miasto, to miałem inną dziewczynę. Naprawdę, to już, bo sobie tak ubzdurałem, przecież to jest jedyny czas, kiedy ja mogę poszaleć. I nieważne było, jak wyglądała, tylko widziałem, że się jej oczy zaświeciły, od razu było podejście i gadka, nawet krótka, kurde, i już. Naprawdę tak było. Tak jest i tak, i, i co człowiek poszalał, co się pocieszył, nawet dzwoniły potem, a to jest inna historia, jak, jak wyzbyć się kompleksów, kurde, że jesteś słaby w łóżku, to na inny odcinek. No. I jeżeli nie wyglądasz jak super czad, to nie będziesz miał super lasek. Jak wyglądasz normalnego, zwykłego chłopaka, ty dokładnie wiesz, jak wyglądasz, trochę się nawet zaniżasz, to takich sobie dziewczyn, na takie patrz i się okaże, że już nie musisz podchodzić do dziesięciu losowych lasek, które cię na chuj poślą, tylko podchodzisz do tej jednej, trochę mniej atrakcyjnej, ale która się uśmiecha do ciebie, wytrzymuje twój wzrok, kurde, siadasz, mówisz, kurde, cześć, Marek, jestem, fajna jesteś dziewczyna. Ona wie, że nie jest fajna, ale gra w tą grę, bo ona też chce poruchać. Zrozum. Te baby nie są inne, one są bardzo podobne do nas, bardzo podobnie myślą, tylko zamiast mózgu mają, kurde, emocje. Znaczy, mu, rozumiecie, synonimy. Ja tu będę się bardzo poruszał w takich, kurde, strasznych klimatach i będę cisnął jednemu i drugiemu.
Także to, bo mam swoje lata i jestem starym dziadem, boomerem, wujkiem, kurde, z wesela i mogę. Rozumiecie? Też chcą tego. A te im są mniej atrakcyjne, tym bardziej chcą. Leżą i one marzą, żeby ktoś je wygrzmocił. Bo one nie mogą sobie pozwolić na to, co te z silikonowymi cyckami, że tylko pstryknie i stado debili, kurwa, leci do nich i je grzmoci. A powiem wam szczerze, miałem kilka dziesiątek naprawdę takich, kurwa, że się w pale nie mieści i im była ładniejsza, im, kurwa, zadbana, im lepiej wyglądała, tym większy był kołek w łóżku. Bo ona miała tylu już facetów, że kurwa nie mogła już tego zdzierżyć, a dla niej seks to było coś strasznego i nie chciało jej się w ogóle kurwa w tym brać udziału. Aż doszło nieraz w momencie, kiedy było coś takiego, miałem fajną, naprawdę fajną dziewczynę, taką, taką no modelkę, tak można powiedzieć. Ja do łóżka z nią le- idę, ona leży, nie? Ja mówię, ty, może się ruszysz, coś porobimy? No, no kończ, kończ, bo wiesz, jak masz robić, to rób, bo, bo wiesz, no to ja bym chciała pooglądać coś tam. No to autentycznie i wtedy się skończyło, kurwa, yy, pozwalanie na takie rzeczy. Wstałem, powiedziałem, ubieraj się, wypierdalaj, kurwa. Jak ja chcę sobie zwalić konia, to nie tobą, tylko ręką, kurwa. Wywaliłem taką dziewczynę z domu. Płakała, przepraszała, nie było litości. I tu się zmieniło u mnie. To był taki moment, kiedy ja już zacząłem na jakość uważać, a nie na ilość. Ale to kiedy indziej opowiem. Rozumiecie? To też odczarowuje troszeczkę te wszystkie laski, które są super, hiper i w ogóle. Przeważnie są kłody, bo jak one się po trzydziestu czterdziestu facetach zgubiły, to co jej możesz dać nowego? Co jej możesz lepszego zaproponować? One wszystko już miały. Dla nich to jest coś, czego ona ma, tak jak picie, kurwa, kawy codziennie rano. Tak te wszystkie ładne dupy zajebiste będą się zachowywać. Więc lepiej sobie poszukaj na swoim poziomie normalnej dziewczyny, która jest niewyżyta i która chce, i która ma ochotę, i która pragnie tego, to wtedy w łóżku będziesz miał najpiękniejsze momenty w życiu. Miałem kiedyś dziewczynę, która była no taka szóstka, siódemka, ale dała mi tyle radości, że do dzisiaj ją wspominam. Jak mnie wkurwi któraś, to jej mówię, kurwa, że ty do Damianki to ty jesteś, kurwa, kłoda, kurwa, dziewczyno z lodu. No bo tak wprost. I nie była jakaś piękność, ale miała coś takiego w sobie, rozumiecie? Bo wy, chłopaki, nie oglądaliście się pornoli. Ja wiem, ja też oglądam, był fajny. Ja to oglądam martwe pornogwiazdy, które popełniły samobójstwo. Przynajmniej nie jestem zazdrosny, że ktoś je teraz grzmoci. <laughs> Nie będzie fajnie u mnie. No, martwe. One po, dużo ich popełniło samobójstwo, a jeszcze są, nie? No to tak, na przykład, o, Savannah Gold, taka fajna. Zabił ją jakiś cymbał, kurde. Ale taka zajebista, tak mi się podoba, <laughs> kurwa. No i tylko ją oglądam, kurwa. No ja wiem, kurwa. No.
Ale wiecie co, te odrobina szaleństwa to działa na kobiety jak, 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 jak kurwa afrodyzjak. Jak widzą, że facet jest taki zadbany, bo o tym potem, ale widzą, że jest odrobinę świrnięty, nie taki jak każdy, to po prostu jest nieprawdopodobny afrodyzjak dla kobiet. <laughs> Jakoś tak mam. No, no ja, wiesz, przez tą robotę też trochę jestem odrealniony. Ale wracając, słuchajcie moi drodzy, na zakończenie, bo nie będę przedłużał. Pierwsze. Proponuję nie podchodzić do każdej dziewczyny, bo poczucie winy z odrzucenia jest bardzo mocne i was cały czas ładuje w te coraz niżej. Po drugie, spójrzcie w lustro, zobaczcie jak wyglądacie, kurde, i pomyślcie sobie, że możecie mieć kobietę na własnym poziomie. Trzecie, pornole są fajne, ale to jest fantastyczne filmy erotyczne i tylko je tak traktujcie, kurde. Po prostu nie, nie, nie myślcie tak, że jest naprawdę, bo nigdy tak nie ma. Potem wam opowiem, jak nagrać film pornograficzny z sobą i z partnerką i potem zobaczycie to, co jest na pornolach, a to, co odpierdala się w, w łóżku. To zobaczycie, jakie to jest fantazja, jakie to są, to wszystko to są kity i żenada, kurde. Nigdy w życiu tak nie będzie, ale to później. Trzecie. Wyszukujcie i patrzcie na, na dziewczyny w miejscach do tego przeznaczonych. Czyli na dyskotekach, imprezach, rokotekach, cosplayach. Fantastyką się interesujesz, to idziesz do klubu fantastyki, do, tam gdzie jest twoje zainteresowania. Tam najszybciej, bo będziesz przynajmniej miał z kim, z czym porozmawiać, o czym porozmawiać z tą dziewczyną. Bo jak na ulicy spotkasz dziewczynę, która ma w mózgu Instagrama, a ty jesteś na przykład, nie wiem, górnictwo studiujesz i cię to jara, no to o czym ty z nią porozmawiasz, kurwa, no. O selfie, kurwa, w kopalni soli, no zlituj się. Rozumiecie, o co chodzi? Tam, gdzie się interesujecie, tam. Na dyskotekę idziesz, kurde, patrz dokładnie na dziewczyny. Jak one jak popiją, to ich trochę puszcza, to takie, wiecie, bo one się tak spinają, że one są niedostępne. Jak już trochę wypiją, to ich to rozluźnia i potrafią naprawdę ci wprost, nawet potrafią podejść do ciebie, się otrzeć od ciebie i uśmiechnąć w pysk, no. Musi być ktoś tobą zainteresowany. To jest trzecie. Czwarte. Jeżeli jesteście młodymi i chcecie dopiero poszaleć, to bierzecie wszystko, co leci i na drzewo nie spieprza. Naprawdę, one też tego chcą. Jakby nie chciały, to by do ciebie nie przyszły. Nawet taka, kurde, Maryla, tak? Ona jak nie chce, to też nie da ci, albo powie, weź spierdalaj gościu, nie? Ale jak będzie chciała, to ona chce i ty chcesz. A potem, że ona była dwójka, jedynka, tak? Że to był paździerz taki, że ci się na wymioty, to ty już tego nie będziesz pamiętał, bo najważniejsze jest to, co jest teraz. A za parę lat, jak już będziesz miał pewność siebie, że ty umiesz to robić, tak? Że wszystkie trzy bazy są zaliczone. Nie po to Bóg dał y, kobiecie trzy dziury, żeby chłop przy jednej jak kot zdech, tak? Przy dziurze do myszy. <laughs> No, to jest wujkowanie.
No. Rozumiecie? Jak to wszystko będzie ogarnięte, to wtedy poszukasz sobie materiału na żonę, na dziewczynę, na, na, na coś fajnego. No ja nie mówię, że się od razu nie trafi, no to wiadomo, musiałbyś być idiotą, żeby ją na drzewo posłać. Ale na początku nie patrz. Baw się. Baw się, szalej, doświadczaj. Po to jest młodość, po to jest ten wiek do, do trzydziestego roku życia. Bo oni mówią, a bo do trzydziestego roku życia to nikt nie poruchał, dwie, trzy. Mówię, tak, bo patrzycie na, bo wy zawsze szukacie tej żony, tej zajebistej, tej fajnej. A weźcie sobie, spójrzcie tam trochę niżej, tam chodzi, tak, dużo dziewczyn takich zwykłych, normalnych, poniżej piątki, które chętnie się z tobą prześpią. Tylko ty na nich nie zwracasz uwagi, bo ty jesteś zapatrzony w telewizor, w internet, w te filmy fantastyczne na Pornhubie. No. Włączasz, kurwa, OnlyFansa i masz fagaty, kurwa. No to robisz sobie dobrze i wyłączasz i idziesz sobie, szukasz Marylki, kurde. Nie porównujesz nigdy. Zresztą sami wiecie, albo będziecie dokładnie wiedzieć, że jak już dobieracie się do dziewuchy w łóżku, to wy nie myślicie o OnlyFansach i takich rzeczach, tylko myślicie tylko i wyłącznie, żeby za szybko <laughs> nie skończyć, no. A nie tam, że ktoś był ładniejszy od nich, kurde. A jak już naprawdę nie możesz patrzeć, to gasisz światło i robisz to w ciemnościach. A ona wie, że jest brzydka i po ciemku będzie lepiej. A uwierzcie mi, i, na, i piąte, nie wszystkie te ładne dupy to są super kochanki. Przeważnie to są kłody i kobiety z, le, z, z drzewa albo y, królowe lodu. Bo one już miały tylu w sobie różnych facetów, że one mają to w dupie. Że już męczą się i to nie jest dla nich żadna przyjemność. A te, które nie miały, które dopiero chcą, do, nie są za, za fajne, to one dopiero potrafią na, na wyżyny, kurde, seksualnych rozkoszy się wzbić. I one dopiero potrafią pokazać, co potrafi kobieta. I zobaczycie potem sami, że będziecie sami woleli taką zwykłą dziewczynę, piątkę, szóstkę, która jest ogniem, kurde, a nie weźmiecie sobie dziewiątkę czy dziesiątkę, która leży i kurwa i czeka, aż się to skończy. Wspomnijcie starego, kurde, boomera słowa. Więc to wszystko na dziś. To jest pierwszy odcinek. Myślę, że się wam spodoba. Także młodzi, do boju i grzmoćcie ile wlezie, kurde.